We wczorajszym odcinku mówiliśmy o nowym programie pilotażowym YouTube, który wzbudził ogromne emocje wśród twórców internetowych, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Program ten został oficjalnie ogłoszony przez Team YouTube i ma na celu umożliwienie powrotu na platformę niektórym twórcom, których kanały zostały wcześniej trwale usunięte.
No, moi drodzy, pamiętaj, oby co? Oby wróciła Ela i oby wrócił Daniel Magical. No i żeby również Góral wrócił, nie? No bo on w sumie didn't do nothing.
Jak wyjaśniono w komunikacie, YouTube chce w ten sposób przetestować nowy model przywracania zbanowanych kont w sposób kontrolowany i selektywny.
Witam, witam, cześć.
Nie chodzi więc o pełną amnestię, ale o stworzenie mechanizmu, który pozwoli sprawdzić, czy niektórzy twórcy po czasie i refleksji są w stanie powrócić i prowadzić działalność zgodną z zasadami platformy. Program zakłada, że wybrani twórcy będą mogli złożyć wniosek o utworzenie nowego kanału, co oznacza dla nich nowy start. Osoby zaakceptowane
Dobra, ale nowego kanału, czyli to wszystko, co mieli na swoim kanale, też przepada, tak? Że nie ma żadnego cofnięcia. Szkoda trochę.
w ramach pilota otrzymają możliwość odbudowania społeczności, publikowania treści zgodnych z regulaminem oraz po spełnieniu określonych warunków ponownego dołączenia do programu partnerskiego YouTube. W związku z tą informacją
Okej. Ale dziwnie, nie? Że wiesz, znaczy dziwnie. No właśnie, to mnie bardzo zastanawia, o co chodzi z Nitro, że nawet nie dadzą mu szansy, nie? Nawet nie dadzą mu szansy na to, żeby on wrócił i żeby sprawdzili, czy się będzie nadawał, czy może jednak nie będzie się nadawał. No nie wiem, no. Ciekawe.
wzrok wielu internautów został skierowany
Patrząc na tych, co wymieniłeś, to chyba Nitro chyba najmniej zaszkodził swojej działalności w internecie. Oczywiście, że tak. To wiesz, ja sobie żartuję oczywiście z Magicala, z Elki i z Górala. No i wiesz, i patrząc na to, co oni robili, i patrząc na to, że Nitra nie ma, bo został dożywotniego bana, i widząc to, że Stewart, że kanał Stewarta dalej istnieje, no weźcie, że to nie ma sensu kompletnie.
w stronę Nitro. Ten, jak wiemy, kilka lat temu został zbanowany na YouTube i do teraz nie odzyskał swojego konta. Aktualizacja ta była małym światełkiem w tunelu dla Sergiusza. Jak się okazuje, YouTuber złożył zapytanie w tej sprawie, ale niestety dla niego w odpowiedzi spotkał się z odmową. Oczywiście nie został podany żaden konkretny powód, co oznacza, że szansa
Zajebiste, nie? Że nawet nie napisali mu dlaczego, tylko napisali mu, że several factors.
na odbanowanie Nitrozyniaka jest
Widocznie ani Magical, ani Ela nie nazywali pracowników. A, widzisz. No to o tym nie pomyślałem. O tym nie pomyślałem. JH.
wyjątkowo
Widocznie ani Magical, ani Elagawi nie nazywali pracowników ty od takich mocnych słów, jakie napisałeś. No, kurczę. No nie wiem, no może faktycznie coś w tym jest.
niska, a on sam być może trafił na czarną listę, z której nigdy nie zostanie zdjęty.
No odrzucili, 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 no. Macie tutaj. Nienawidzą mnie. Nie wiem, nienawidzą mnie. Nic nie zrobiłem.
Będąc przy temacie regulacji, warto jest wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. W czwartek posłowie zdecydowali o kontynuowaniu prac nad ustawą, która ma wprowadzić kary więzienia za rozpowszechnianie patostreamów. Projekt zakłada, że publikowanie tego rodzaju treści w internecie będzie zagrożone karą od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności. Zgodnie z proponowanymi przepisami taka sama kara
O, no to dobrze. Paty streamerzy trafią do więzienia. No to niech dadzą unbana Góralowi.
No to wtedy wiecie, postreamuję chwilę i zaraz.
Kara ma grozić również osobom, które rozpowszechniają treści pozorujące popełnienie czynu zabronionego, nawet jeśli w rzeczywistości nie doszło do przestępstwa. Jeszcze surowsze konsekwencje czekałyby osoby, które podejmą takie działania w celu osiągnięcia korzyści majątkowej lub osobistej. Wówczas kara mogłaby wynieść nawet do 8 lat więzienia. Podczas sejmowej debaty parlamentarzyści podkreślali, że nowe regulacje mają na celu ochronę dzieci i młodzieży, które coraz częściej są narażone na kontakt z przemocowymi i patologicznymi treściami w internecie. Poseł pan Łukasz Schreiber zwrócił uwagę, że proponowane przepisy nie są zamachem na wolność słowa, ale mają stanowić tarczę przed złem, które dotyka najbardziej niewinnych. Jak dodał, fakt, że przez tak długi czas nie podejmowano tego tematu, powinien być powodem do wstydu. Projekt został skierowany do Komisji Nadzwyczajnej. Choć większość klubów parlamentarnych
Czyli Rodopaki? No przede wszystkim. Ona pierwsza.
poparła jego dalsze rozpatrywanie, podczas debaty pojawiły się również głosy krytyczne.
Siema, Krzysiu.
Część posłów wyraża obawy, że zbyt ogólne sformułowanie przepisów może prowadzić do nadużyć i zbyt szerokiego stosowania prawa karnego. W przeszłości mieliśmy już okazję oglądać wiele prób regulacji treści w internecie i zazwyczaj próby te kończyły się fiaskiem, chociaż w kontekście patostreamów głos internautów zmierza
Raczej standardowo. A ja wiadomo w ogóle co z tym AMG? Siedzi czy nie? Czy ktoś słyszał? Wyszedł i ma zakaz streamowania.
w jednym kierunku, a mianowicie, aby wyeliminować takie zachowania. Zobaczymy, jak będzie i w tym przypadku. My z kolei na kanale Plotkary mogliśmy zobaczyć wujka Łukiego, który to wypowiedział się na wiele interesujących
Czy wierzę w wygraną Polski? No teraz nie mam żadnego przeczucia.
tematów. A zaczniemy od jego związku z Fusialką.
O!
Przez lata uchodzili oni za jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w środowisku influencerów związanych z ekipą Friza. Ich związek, który trwał około 5 lat, był chętnie komentowany przez fanów, zarówno z powodu wspólnych występów w materiałach, jak i ciągłego, autentycznego wizerunku, jaki razem tworzyli. Jednak pod koniec kwietnia 2024 roku Łukasz Wojtyca ogłosił w mediach społecznościowych, że jego
A w masce jakby streamował? No nie, on ma bana nie na twarzowe, tylko bana na w ogóle obecność.
związek z Fusialką dobiegł końca. W oświadczeniu napisał, że był to rok walki o nas, jednak mimo prób nie udało się uratować tej relacji. W podcaście na kanale Plotkary wujek Łuki ujawnił background z całej sytuacji, dosyć mocno sugerując, że Fusialka oczekiwała od tej relacji czegoś innego.
Tu wchodzimy już bardzo głęboko, na ile to była w ogóle poważna relacja, tak finalnie, nie? Na ile to była pierwsza taka poważna relacja Kasi. Więc ja podejrzewam, że myślałem o wiele poważniej o tym niż Kasia, bo miałem jakieś doświadczenia z przeszłości. I w moim przypadku ja miałem to wszystko bardzo fajnie poukładane i mi w niczym to nie przeszkadzało. Ja bardzo lubiłem, jak nas odwiedzali ludzie. Zresztą zawsze marzyłem o takich przyjaciołach, którzy mają klucze po prostu do mojego domu i jak potrzebują sobie przychodzą tam i nawet mi nie mówią o tym, ja wpadam do domu i o siema.
Z tego, co możemy zrozumieć z wypowiedzi wujka Łukiego, ten patrzył na relację z Fusialką bardzo przyszłościowo, ale do tematu nieco inaczej podchodziła sama influencerka. I między słowami możemy wyczytać, że Kasia traktowała to bardziej przejściowo i nie wiązała z wujkiem Łukim swojej przyszłości. Jednym z ciekawszych tematów poruszonych w podcaście był film 100 dni do matury. Produkcja ta w porównaniu chociażby do Weselu Friza i Wersow zdobyła o wiele lepsze opinie.
Dalej tego nie oglądałem. Ile kosztował film 100 dni do matury?
Jednak za nim samym stał znacząco większy budżet, a wujek Łuki pochwalił się, o jakich kwotach konkretnie mowa.
Kilka milionów, co? Więcej pewnie niż ślub wersów.
Ale zwróciło się.
Tak.
A ile zainwestowaliście?
Zainwestowaliśmy 14,5 miliona złotych
Kurwa!
Ja myślałem, że za 4 będzie.
Netto kosztowało samo wytworzenie filmu. Mieliśmy część finansowań, które były finansowane za pomocą pieniędzy naszych inwestorów. Dodatkowo mieliśmy też na to kredyt, żeby zabezpieczyć naszą gotówkę na
O który wątek Klaudii? Zaraz.
firmie, czyli nie użyliśmy gotówki z managementu, nie robiliśmy koproducenta jako ta nasza spółka od influencerów, tylko postaraliśmy się to zrobić za pomocą holdingu
Ile? Ile? Dokładnie.
i Lania K, czyli naszej spółki dedykowanej do tworzenia filmów.
Tak samo pomyślałem.
Ale też możesz sobie policzyć jakąś taką dochodowość, kiedy zastanowimy się nad kinem na przykład, czyli
Każdy youtuber badanie na narcyzm i zrobi się pusto w internecie. No i klasa.
ile taka firma może dostawać z biletów kinowych.
Nie róbcie tego. Siema siwa, cześć.
Końcowo cały film oczywiście zarobił. W kinach obejrzeć miało go około miliona osób. Tak duże nakłady budżetowe dosyć mocno sugerują, że świat influencerów przecina się ze światem kinowym, a wręcz biegną oni w jednym wyścigu. Rzecz jasna nie mogło zabraknąć tematu byłej ekipy. W ostatnich miesiącach
Nie wiem, czy widziałeś, był live Eryczka i Koziołka. Nie włącz nawet tego.
możemy zauważyć, że relacje ekipy A oraz ekipy B znacząco uległy
Zbyt mocno szanuję swoje zdrowie psychiczne.
poprawie. Mowa
Wiem, jak wyglądam, ale mimo wszystko zbyt mocno.
tutaj chociażby o wspólnych krosach między tymi twórcami. Jak się okazuje, to co jest przedstawiane
Tu był Gołcik, patrzcie. Poczciwy, tam Patecki, tutaj ten nudziarz, który nic nie wnosił. Ciekawie było.
na YouTube pokrywa się również z rzeczywistością,
Jak on się tego nazywał? Krzysiek? Karol? Jacek? Mikser, jak ma na imię? Nie wiadomo, nie? On był tak nudny, że kurwa nawet imienia nie miał.
ponieważ członkowie projektu Ekipa nieoficjalnie się wspierają
O. W ogóle fajnie ten, że też dla młodszej widowni dzieciaczka wzięli do tego, do ekipy.
i dopingują. Wujek Łuki wyraził dosyć mocne
Mikołaj, czaisz? Masakra.
zdziwienie faktem, że przy tak dużej aferze, jaka miała miejsce, nie doszło do większej eskalacji, a cały konflikt mimo wszystko udało się w dużym stopniu
A ten chłopaczek tutaj, o tutaj, ten ile miał lat? 12 czy ile miał? Bo pamiętam wtedy, że Friz bardzo mocno szedł w ten content taki family friendly, właśnie chciał poszerzyć działalność, żeby te filmy trafiały też dla dzieci i że wtedy dzieciaczka właśnie wzięli takiego. 12 lat miał, nie? Chyba. Tutaj ten chłopak.
załatwić w sferze prywatnej. Płynąc na fali dobrych kontaktów pojawił się pomysł, aby zaprosić byłych członków ekipy na festiwal, jednak to nie poszło już tak dobrze.
Około 8, 15, 5. Rozstrzał spory.
Był ten taki kontrowersyjny moment, w którym gdzieś tam napisaliście do byłych ekipowiczów. Bardziej Karol napisał.
Trzeba Karola pytać, bo plan był taki, że właśnie ten gość, który miał się tym wszystkim zajmować, miał się porozumieć też
5 albo 15. Musiał mieć minimum 16, żeby można go było na legalu wystrzelić z procy. No dobra, a jakby na przykład było pozwolenie rodziców?
nie wiem, oni z Karolem sobie to dogadywali, że jak to zrobić, pogadać właśnie z naszymi byłymi przyjaciółmi i wiem, że tam wyszły
35. No to krakowskim targiem 12.
jakieś takie absurdalne rzeczy, że gość się umówił na call z Marcysią i na niego nie przyszedł i Marcysia się wkurzyła,
Mhm.
Między 3 a 33?
mówi, co to w ogóle ma być.
Okej, okej.
Ja się w ogóle nie dziwię, że oni to opluli. Gdzieś na koniec jeszcze Karol próbował, bo
Ja bym to ochrochał, taką wiesz, taką Taką chrochę tutaj aż z gardła, nie? Taką zieloną.
Bo wiesz, intencje zawsze są dwie, nie?
Przepraszam wszystkich, którzy jedzą.
Jedna to była taka, że to rzeczywiście fajne promocyjnie i super zobaczyć OG ekipę. Ale z drugiej strony ja z chęcią bym się z nimi spotkał, ja z chęcią bym ich tam widział. To się nazywa Festiwal Ekipy. My tworzyliśmy tą ekipę, kurde, wpadajcie. No ale może trochę wody jeszcze musi upłynąć. Może rzeczywiście to byłoby w tym
Szczególnie u tego, u Michaela.
przypadku nie na ich zasadach
On tam w ogóle, to jest najlepsze, że z tej całej ekipy Michael wnosił najmniej, był najmniej ciekawy, był najbardziej wkurwiający i on jest najbardziej zły z nich wszystkich. Że on się najbardziej rzuca. I się zastanawiam. To znaczy, to, że on jest jaki jest, no to zostało to potwierdzone wielokrotnie publicznie i prywatnie, że zachowuje się jak burak ostatni. Natomiast poza tym zastanawiam się, czy jeszcze coś jest, czy jeszcze coś jest w umowie, że on na przykład jeszcze nie może, wiecie, że jeszcze czeka na przykład z czymś, nie? Że jest tak, tak mocno wkurwiony. Ciekaw jestem.
i trochę zbyt przedmiotowe potraktowanie.
I być może przez fakt złej
Teraz ma 30, więc jakieś 25.
organizacji nie doszło do spotkania byłych członków
Pewnie ze względu na wzrost, mniej wniósł, najmniej wniósł. Mini Mike jaki jest, <laughs> każdy widzi. No.
ekipy. Wujek Łuki twierdzi, iż tymi zaproszeniami zajmował się Friz, ale on sam skierował wiadomość do Minimajka i otrzymał następującą odpowiedź.
Prawda.
I nie chciałem się mieszać, bo jeżeli Karol rozpoczął jakiś wątek, no to ja nie chciałem się tam, wiecie, wjeżdżać. Do Minimajka tylko napisałem, <laughs> ale mnie zwyzywał, więc tyle.
Oj, ale nie uważasz tego, że to był dobry ruch wtedy?
Nie, no uważam,
Zaraz dziwię, nie? Że akurat Mini Mike akurat wyzywał.
że to był dobry ruch.
Dobry?
No, tylko też finalnie dostaliście to, co publiczne, nie?
To jest właśnie taki typ, nie? To jest taki gość.
A to, co się działo właśnie tak inside, tak jak teraz
Mhm.
Mhm.
opowiadam, no to nie jest takie jednowarstwowe, nie?
Mały, ale wariat.
Według informacji, jakie dochodzą do nas z różnych miejsc, czy to
Mały, ale szariat. Za wysokie progi dla niego.
z ekipy, czy od samego Minimajka, to on żywi największą urazę do byłych współpracowników i tylko
Rozumiem. Ale te autko też fajne. Na Allegro takie widziałem. Z 2000 takie kosztują chyba. Coś takiego, nie?
on jako jedyny ma mieć niezałatwione kwestie związane z umową.
Bo to jest Mustang?
Jednak zwyzywanie wujka Łukiego, o ile nie było to w humorystycznym
Chyba Mustang, nie? Tak mi się wydaje. Fajny ten Freeze samochodzik. Nice.
nastroju, świadczy o pewnym braku dojrzałości. Często przy temacie influencerów pojawia się również temat zarobków.
No. Taki sam jest, patrz, Mustang.
Tak również było i w tym przypadku. Wujek Łuki, mimo że jest osobą, która widnieje w wielu
Następnym razem ze Scooby-Doo się przebierz. Może tak się wydarzy.
spółkach, zarabia stosunkowo mało i mówimy tu o zarobkach rzędu kilkunastu tysiącach złotych przy tak dużej rozpoznawalności.
Ja jestem zatrudniony w kilku spółkach jako zarząd. I to są wynagrodzenia na poziomie kilku tysięcy
Mhm.
Żyje na czas na seansu Klaudii. Szacuneczek.
złotych miesięcznie. Jak się poskłada je w całość ze wszystkich spółek, to będzie to powiedzmy kilkanaście tysięcy złotych. Oprócz tego w ramach mojej akcji, działania z influencerami i tak dalej, mam pewną kwotę, ale myślę, że wszyscy byliby zaskoczeni, jak niskie to są kwoty. Ja patrzę na to długofalowo. Dla mnie, no może teraz, bo wiecie, ja nawet nie posiadam na dzień dzisiejszy żadnej nieruchomości. Patrzyłem zawsze na to, że jest to rozwój tej naszej spółki, rozwój naszej firmy. Te pieniądze są reinwestowane. Kiedyś będę mógł sobie to zmonetyzować, czyli zadbałem o swoją emeryturę, mając właśnie akcję, że będę mógł
Ale czy akcje na przykład nie są zajebiście mocno ryzykowne? Znaczy, mając od groma kasy, nie lepiej byłoby, nie wiem, zainwestować w coś, co jest pewnego, czyli, kurwa, nie wiem, albo w nieruchomość, no nie wiem, albo nieruchomość pod wynajem, ale również, nie wiem, jakieś złoto, które będzie tylko zyskiwało na wartości?
Jakiś ułamek, część moich akcji za kilka lat sobie spieniężyć, aby mieć już spokojne życie.
Jednak wujek Łuki patrzy na to bardzo długoterminowo. Aktualnie posiada on 8 milionów akcji po 3 zł, co daje sumarycznie 24 miliony złotych. Oczywiście nie należy tego przeliczać 1 do 1, ale informuje nas to o pewnej skali. A sam wujek bardzo mocno wierzy w ten projekt i chce sobie w ten sposób zapewnić emeryturę. Sporą rozpoznawalność na polskim YouTube ma również kanał Topowa Dycha. Twórca tego kanału, a jednocześnie lektor, operuje bardzo
Wujek Łuki ma chyba z 50? Nie, no tak, taki nie jest. Ze 40, nie, no po 30. Ten chyba 40 nie ma, co?
charakterystycznym głosem. Tworzy on różnego rodzaju zestawienia, jednak padł on ostatnio ofiarą poważnej kradzieży wizerunku.
Aha.
Jak poinformował sam twórca, jego głos został sztucznie wygenerowany przy użyciu technologii AI, a następnie wykorzystany w fałszywym
Takie mamy czasy, moi drodzy, nie? Że zabranie komuś głosu to jest easy peasy, lemon squeezy. On był dorosły, a ekipa była jeszcze dziećmi. Okej.
filmie publikowanym w sieci, co też wielu regularnych widzów wprowadziło w błąd.
Równe 40 ma, okej.
Po wykryciu incydentu autor kanału szybko zareagował. W swoich mediach społecznościowych opublikował komunikat, w którym poinformował, że materiał nie pochodzi z jego kanału i został stworzony przez osoby próbujące podszyć się pod topową dychę. Zrobił on również swego rodzaju śledztwo, w którym chciał dotrzeć do autorów kanału i trop kończył się najczęściej w Wietnamie, ale przewijał się również m.in. Poznań. Według autora kanału jest to sieć profili publikujących hurtowo
<laughs> Mati, co ty na siebie włożyłeś? Według mnie jesteś trochę podobny do kojota ze Strusia i pędzi wiatr, ze Strusia pędzi wiatra i kojota. No troszkę tak, no.
podobnego typu nagrania, które kradną jego głos. Oczywiście jakikolwiek kontakt mailowy był niemożliwy przez brak podanego adresu.
Mam zęby.
Zobaczymy, jak ta sprawa się zakończy, ale może to być typowa walka z wiatrakami, gdyż tego typu kanały wyrastają jak grzyby po deszczu, kradnąc czyjąś twórczość. I na koniec wspomnę sobie o najnowszej piosence wypuszczonej przez Buddę.
O!
Jest to utwór, który już wielokrotnie w przeszłości
Kurczę. Nie słuchałem i chyba wam powiem, że nie przesłucham nawet.
przewijał się w historii kanału. Co warto podkreślić, on sam nie odnosi się bezpośrednio do żadnych ostatnich wydarzeń. Można go w pewnym
Bo i po co? Budda, dobrze, nie musisz mówić wszystkiego.
sensie uznać jako ponadczasowy. Został on opublikowany w symbolicznym dniu, ponieważ w dniu 27 urodzin Kamila Labuddy. Obserwując pozostałe utwory Buddy, możemy zauważyć tendencję spadkową. Jednak raczej niemożliwe było utrzymanie 6 milionów odsłon, tak jak to było w przypadku pierwszej piosenki. Pytanie brzmi, na jakim poziomie wyświetleń te się zatrzymają? Ponieważ jeżeli miało to by być w okolicach miliona, to nadal są
Nie ma co Buddzie wyświetleń nabijać.
to imponujące wyniki.
O, tutaj bez zakończenia, bez pożegnania. No imponujące wyniki, ale ważne również jest to, jakim kto jest człowiekiem, nie? A Budda jest bardzo ciekawym i honorowym człowiekiem. To bezapelacyjnie.